Gmina Drzycim leży na pograniczu Borów Tucholskich i można ją nazwać bramą do tego leśnego kompleksu. Kilka ostatnich lat to ogromne przyspieszenie inwestycyjne, którego efekty widać w każdym zakątku gminy. Trzeba to otwarcie przyznać, nigdy wcześniej tyle się tu nie działo.
Mamy bardzo dużo inwestycji. Mieliśmy problem z wodą. Dzisiaj mamy zupełnie dwie nowe stacje wyposażone w stu procent. Wszystko jest nowe, agregaty prądotwórcze, oczyszczalnia, bardzo ważna rzecz, którą mieliśmy starą, wyeksploatowaną, a jak wiemy, marzę o tym, żeby gminę skanalizować, wszystkie sołectwa.
Praktycznie w każdym obszarze funkcjonowania gminy nastąpiły pozytywne zmiany. Jednym z nich jest nauka i opieka nad dziećmi. Nie było przedszkola w Gródku, dzisiaj mamy tam dwa oddziały. Udało nam się przystosować też skrzydło szkoły w Drzycimiu i przenieść tam sześć oddziałów przedszkola ze starego baraku.
Jesteśmy gminą, gdzie praktycznie jesteśmy w stu procentach, te dzieci, które chcą przyjść do przedszkola, jesteśmy w stu procentach w stanie zabezpieczyć dla każdego dzieciaka miejsce w przedszkolu na chwilę teraźniejszą. Marzę również o żłobku, mam plany i wierzę, że w najbliższych latach też doczekamy się tego żłobka.
Dużo zmian nastąpiło w jakości dróg na terenie całej gminy. Przez cztery ostatnie lata zmodernizowanych zostało dwadzieścia dróg na odcinkach około jednego kilometra. Nie poprzestajemy na tym, bo już gotowe są wnioski o dofinansowania na budowę cztero- i pięciokilometrowych odcinków dróg. Trwa budowa Gminnej Biblioteki Publicznej Centrum Kultury i Rozwoju w Drzycimiu, a wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ruszy budowa pełnowymiarowej hali sportowej przy szkole w Drzycimiu. W planach jest połączenie ulic Szkolnej i Dworcowej oraz utworzenie w tym rejonie dużego parkingu, na którym swoje samochody będą zostawiać kierowcy odwiedzający szkołę, bibliotekę czy halę sportową. Jedną z bardziej lubianych inwestycji jest modernizacja przystani kajakowej oraz utworzenie strefy rekreacyjno-sportowej nad rzeką w miejscowości Gródek. Tam gmina zakupiła prawie dwa hektary terenu, na którym pojawiły się wiaty, plac zabaw, urządzenia do ćwiczeń, boisko do siatkówki, miejsce na ognisko i grilla. Odnowione zostały pomosty, wyremontowany hangar na sprzęt wodniacki, zbudowany parking i chodniki.
To miejsce przyciąga nie tylko mieszkańców gminy, ale też gości z okolic, a nawet spoza powiatu świeckiego. Dwa lata temu gmina dofinansowała zakup nowego wozu strażackiego dla O S P Drzycim. Dzięki temu można było dotychczasowy wóz ratowniczo-gaśniczy przesunąć do O S P Gródek, gdzie druhowie wyjeżdżali do akcji trzydziestoletnim samochodem. Udało się też odnowić samochód strażacki w O S P Gacki. Kupiliśmy też nowy, niskopodłogowy autokar do przewozu uczniów na terenie gminy, a z mniejszych miejscowości dzieci dowozi bus, który też wymieniliśmy na nowszy. Od miesiąca mieszkańcy Drzycimia mogą korzystać z nowego chodnika, który wybudowaliśmy przy współpracy z powiatem. Złożyliśmy też wniosek na dofinansowanie wymiany oświetlenia w całej gminie. Chcemy wymienić lampy na nowoczesne, energooszczędne i dające więcej światła. Dzięki różnym dotacjom udaje nam się remontować wiejskie świetlice. To ważne, bo najczęściej w nich spotykają się koła gospodyń wiejskich, których mamy w gminie coraz więcej. Przystąpiliśmy do programu Senior Plus i powstał prężnie działający Klub Seniora. Nie sposób wymienić wszystkich inwestycji, dlatego w tym materiale pokazujemy tylko niektóre. Ich realizacja jest możliwa dzięki zaangażowaniu pracowników Urzędu Gminy, którzy przygotowują wnioski o dotacje. Tak duża skala inwestycji jest możliwa dzięki licznym dotacjom rządowym i wojewódzkim. W poprzednich latach budżet inwestycyjny gminy Drzycim wynosił około dwóch milionów złotych rocznie. Tegoroczny to aż trzydzieści milionów i prawie dziewięćdziesiąt procent tych środków pochodzi z zewnętrznego finansowania.
Szanowni Państwo, ten skok cywilizacyjny w tej naszej gminie, taki, który był, nie pamiętam. A mieszkam praktycznie całe życie w tej gminie i, Szanowni Państwo, i nie tylko w mojej gminie, ale widzę cały powiat. Takie rzeczy, które no, yy, marzyły nam się tylko. Mamy sporo dróg, różnego rodzaju rzeczy, które służą dla mieszkańców i będą służyły tylko mieszkańcom.